Nie wiem, jak zacząć ten wywiad. Razem ze mną, nie wiem, chyba was nazwali Bad Couple, tak?
Gdzie k***a jo?
Nie? No.
Nie no, Bad Boy i Bad Girl, nie?
<laughs> No ale to jest chyba dobra
Dobra, oni w ogóle sobie dali jakieś nazwy człowieku, jakby byli y, bohaterami y, komiksów, nie? Bad Boy i Bad Girl Yellow.
nazwa. Razem z nami Sandra
Bonnie i Clyde.
Halo, Bad Girl z tej tak. strony.
i Bad Boy.
Tak, siema.
Dobra, słuchajcie, yy, od początku, bo ja jak zobaczyłem na karcie to, że bijesz się ty, Sandra, no to ja w to nie wierzyłem, ja byłem w szoku.
To jest hit, człowieku, to jest hit.
Ja pamiętam wszystko to, co się działo, jak Denis mówił, jak to wszystko przeżywałaś, jakie miałaś też ciężkie chwile. To skąd decyzja, żeby wejść do takiego świata, który doprowadził cię do, do takiego stanu, jakim są freak fighty?
Może ja powiem co?
Yy, właśnie...
Pokrótce pierw.
Tak?
<laughs> Będzie chyba
No dobrze.
<laughs> Dobra, widzę, że Denis jest jej rzecznikiem prasowym w ogóle. Dziewczyna poszła na wywiad, ale Denis będzie za nią odpowiadał. To przypomina już na samym początku trochę program, jak Majewscy wystąpili u Wojewódzkiego. Jak dostawała pytanie jego kobieta, on mówił, to może ja odpowiem.
lepiej, nie?
To niech tu Bad Boy się powie.
Ode, ode mnie, ode mnie się zaczęło, także tak. Yy, co? Yy, dwa i pół roku, niecałe trzy lata Sandrę nie chciałem w internecie. Zmieniała Instagramy, no bo wiadomo, hejt i tak dalej, dawne błędy młodości. Miała wtedy dziewiętnaście czy dwadzieścia bodajże lat, to było trzy i pół roku temu.
A, to nie jeszcze, on w ogóle za nią się wypowiada odnośnie tamtych wydarzeń. Myślałem, że coś odnośnie fejmu powie.
Może dalej już w sumie nie pamiętam. Mało istotne. Yy, no co, no zaczęło Natan wszystko w internet. To już tu się, tu okazało się, że musiała do szpitala, bo chciała sobie zrobić krzywdę i tak dalej. Coś się wyłączyło? Nie.
Nie, to chyba żelazko.
Ale kur... zaczęły się moje internetowe wojny z, z innymi dużymi twórcami internetowymi, więc yy, nie mogli mi nic zrobić, więc postanowili wrzucać moją dziewczynę. Wrzucali, jak tam się bawi i tak dalej, jak tańczy i tak dalej. Więc mówię do Sandry, mówię, słuchaj, skoro cię Konopski wrzucił, Wardęga cię wrzucił i tak dalej, zróbmy coś z tym. Z- zrobisz tego pieniądze, kupisz sobie mieszkanie, za te twoje wszystkie, co, wpier cię, pokazują cię, więc jesteś i tak na, na, świetniku, na świeczniku. Wszyscy to widzieli. Nic, nic złego nie zrobiłaś. Mleko się wylało, trzeba zrobić krok przeciwko wszystkim. Pokaż, pokaż się, że masz
Ja w ogóle nie wiem, dlaczego ci ludzie ciągle gadają, Denis przede wszystkim, że za walki kupuje się mieszkania. No z całym, z całym szacunkiem, ile ona ma za tą walkę niby dostać? siedemset tysięcy, żeby sobie mieszkanie kupiła? No wątpię. Kawalerki we Wrocławiu dzisiaj kosztują czterysta pięćdziesiąt. To czterysta pięćdziesiąt dostała? No kurwa wątpię. No jakie mieszkanie? Jakie mieszkanie?
wyjść do ludzi, po, powiedz swoją wersję, jak to wyglądało i tak dalej, że to byłaś młoda, głupia i tak dalej. Zrób z tego pieniądze, ja ci załatwię dobry kontrakt. Teraz sobie mieszkanie po tej walce kupi i moim zdaniem jest elegancko, nie?
No właśnie, tak jak chciałam właśnie tutaj też powiedzieć, że dzięki wam sobie kupię teraz mieszkanie i oczywiście dzięki też Denisowi, że tutaj pozwala mi walczyć mhm. i mi
Jak dzięki nam?
Jakby stałaś się sławna przez jakiś filmik, a nie dzięki ludziom.
Włodarz Fame przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
To sobie to zawdzięczasz w sumie. Nie wiem, dziwne.
Sandra miała ciężkie chwile, Denis spłakany siedział na panelu na cloud, ale teraz charakternie trzeba się powyzywać na konfie. Zasady ulicy w pełnej krasie.
Nie, no to absurd jest. To jest absurd totalny, tak szczerze. To jest absurd.
Załatwi taki super kontrakt.
Mhm.
Nie, no wiesz, ludzie, ludzie się prują, ludzie, ludzie chcieli, wiesz, yy, mnie tym, yy, jak to się nazywa, yy, mnie obarczyć tym, że wszyscy teraz wszystko na, na nią wjeżdżają i tak dalej. Więc mówię, słuchaj, mleko się wylało, nic gorszego i tak już nie wyjdzie. To, co było najgorsze, nie ma się czego wstydzić, wyjdź do ludzi, pokaż się i tyle. Nie ma się czego wstydzić. Była młoda, głupia, gdyby nadal coś takiego robiła, gdyby nadal chciała się pokazywać ze swoim partnerem, czyli ze mną, teraz by chciała znowu tańczyć, robić takie rzeczy, to by było złe. Ale dziewczyna odpokutowała, przepłakała, yy, więc trzeba to spieniężyć, przyszłościowo lepiej to wyjdzie, nie?
No nie wiem, ja uważam, że jeżeli popełniłeś jakiś błąd i na przykład tego błędu się wstydzisz, to głupim wyborem jest spieniężanie tego po czasie, bo to jest rozdrapywanie ran i to jest wracanie do tego i naturalnie, znając internet, wszyscy wiemy, jakie będą komentarze pod tym. Zresztą domyślam się, nawet pod tym wywiadem są takie komentarze, jakie obstawiam, że będą. Zobaczmy. Nic gorszego jej nie może spotkać, dajcie jej panel z Natanem. Denis do swojej kobiety, pokaż jaja. <laughs> Była młoda, głupia, teraz jest tylko głupia. No jakby, no te komentarze, tak, nie znając komentarzy, obstawiałem, że będą właśnie w ten sposób, nie napisane. Joseph mówił, że wziął dwie oskorki po koncercie, a Załęcki pieprzy, że byli razem w związku. Więc tak szczerze, biorąc pod uwagę te komentarze, to nic gorszego nie może jej spotkać? Przecież właśnie teraz ją spotyka. Kolejny komentarz. Ciężki szlauft, ja pierdolę.
Agata przesyła trzy złote i dziewięćdziesiąt groszy.
Ja myślę, że
Lubisz food joba takimi małymi stópkami.
dziwna oferta. Nie wiem, wyślij Natalii do oceny. Za hajs wystawiać rodzinę na pośmiewisko iks de. Kubiszyn jednak miał rację. Typiarka też inteligencją nie grzeszy. No wystarczy spojrzeć na sekcję komentarzy, to nawet nie trzeba nic od siebie dodawać, żeby wiedzieć, że właśnie w tym momencie spotykają ją nieprzyjemności i, i nie można powiedzieć, że to są nieprzyjemności inne niż takie jak na własne życzenie. No bo wie, co było jej zarzucane, wie, co robiła, wie, że to się nagrywało, a teraz idzie walczyć. Więc ona sama to rozdrapuje. Jakby ma, ma świadomość tego, jakie będą komentarze, bo podobne komentarze pojawiały się wcześniej. Więc bardzo dziwny tok rozumowania został przyjęty.
E, dobra, tylko
No ale widzowie, no kurwa, no mam rację czy nie mam racji?
teraz tak, e, znowu zacznie się to wszystko. Na pewno teraz, wiesz, dużo osób sobie wybierze Sandrę jako
Poza tym, no to, to też jest właśnie kolejny case, też o tym na dwóch biegunach mówiłem. No jeżeli, jeżeli na początku dochodzi do sytuacji, w której Denis uronił łzę, ja się z tego kurwa nie śmieję, bo, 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 bo mówił, że jego partnerka nie wytrzymuje tego psychicznie, ma myśli samobójcze, a mija dosłownie chwila i ta partnerka jest wrzucana, jest wrzucana na freak fighty i do tego, żeby się kon, konfrontowała ze swoją przeszłością, no to no źle to wygląda, po prostu. Źle to wygląda.
E, być może łatwy cel, który dopiero wkroczył do tego świata, który nie ma jeszcze takiego doświadczenia, jaki masz ty.
A tak.
No i czy ty, Sandra, nie boisz się, że to ciebie trochę e, po prostu przerośnie? No bo tutaj naprawdę jest, no jest grubo. Czasami jest, e, to się wymyka już spod kontroli i, i tylko ci e, ten dokończę. To są programy live. I na przykład to, co było wtedy. My jako prowadzący też nie mamy wpływu na to, co ktoś mówi. I czy ty się nie obawiasz tego?
Y, To powiem jedno, że to wszystko, co właśnie mówisz, już było.
Mhm.
To już było. Ja już swoje przepłakałam. Y, No tak jak Denis mówi, naprawdę było ciężko. To nie jest tak. Ja nigdy jakby nie byłam w tym świecie. Teraz wiadomo, jestem na nowo, wiesz, tutaj się odnajduję, ale dzięki Denisowi, że jest ze mną, moja rodzina tak samo, wspierają mnie na duchu, więc ja się nie obawiam. Ja właśnie tu jestem, żeby was wszystkich powyjaśniać.
Ojejku.
Wiesz, y, trzy lata, trzy, niecałe trzy lata robiłem wszystko, żeby nie wyszło, nie?
Tak.
Żeby po prostu nie, nie chciałem
No ja się trochę wyjaśniony w sumie czuję, no.
psuć dziewczynie życie, nie jest internet, nie jest w internecie, spadł nią hejt przez byłego partnera. Yy, swoje odpokutowała, ale kurczę, wiesz, już tutaj z Boxdelem, już na razie to nie gadam o Boxdelu, ale mówię typu yy, na przykład teraz Wardęga ją wstawiał, tak samo wstawiał ją jak ten śmieć, śmieć Konopski ją wstawiał, z twarzą nawet, także kurwa, to oni, oni, ludzie wiedzą, że chciała zrobić, popełnić samobójstwo, chciała zrobić sobie kiedyś krzywdę i to kurwa, ci twórcy internetowi, którzy dbają kurwa,
Konopski.
Czemu jej Denis nosi torebkę? A to jest jej torebka? A nie jego? Nie wiem. Jeżeli jej, no to tak chyba miło, nie? Dżentelmenem jest.
o, o wszystkich, o, o dobroć, żeby nikomu się nie stała krzywda. Taki Konopski potrafi wstawić jej twarz, że to kurwa ona na przykład, nie? Zwykły kurwa śmieć bez godności, bez zasad, nie?
Dokładnie. A po...
I dlatego, i po tym filmiku, kiedy ludzie zobaczyli, zaczęli znowu do niej wypisywać. Do mnie wypisywać, ile kurwa, ile kurwa, ile, ile ta kurwa, za ile, za sto złotych zrobi loda.
Mhm. I ja przez to...
Więc mówię, wiesz, i, i mówię, że trzeba wyjść do ludzi, pokazać, było, minęło, yy, nie idziemy w tym kierunku, idziemy w sportowym kierunku, chcesz pokazać, jaka jesteś naprawdę, a nie kurwa ta Magda z OnlyFansa, że teraz ona mówi, że ona miała depresję przeze mnie i tak dalej, a trzy, trzy dni później idzie kurwa górka wsadza sobie do p***a, nie? Za dwadzieścia pięć dolarów w prywatnych wiadomościach, nie?
Dobra, każdy ma inny sposób na leczenie depresji. Może faktycznie ten ogórek był zaczarowany i leczył depresję Madzi. <laughs> Ja tam lekarzem nie jestem, nie? Nie znam takich domowych sposobów <laughs> szamańskich. To niech się kobiety na czacie wypowiedzą, czy ogórek w piździe im pomaga.
Nie?
Tak, y, też przez to właśnie non-stop miałam zmienionego Instagrama, bo każdy mi wypisywał, y, tutaj no różne były, nawet groźby.
Mhm. Mhm.
Więc i tak, no każdy mi wstawiał boxdele, tak jak właśnie Denis mówi. Dlaczego nie? Dlaczego nie zawalczyć i nie zarobić pieniędzy?
Było, minęło i tyle. Wszyscy i tak widzieli, także już nie ma nic do ukrycia, mleko się wylało, więc zro- trzeba zrobić z tego pieniądz.
Dokładnie.
Z, czy wiesz, czy będziemy w przyszłości razem, czy różnie w życiu bywa, nie? Przynajmniej będzie miała zabezpieczenie w przyszłości, bo wiadomo, jak dzisiaj ciężko, trzeba wziąć kredyt, żeby kupić mieszkanie, a tak dziewczyna po walce kupi sobie mieszkanie, czy w przyszłości będziemy, czy nie będziemy, różnie w życiu bywa, wiadomo, yy, będzie miała zabezpieczenie, tak?
Hmm.
Nie będzie musiała jak yy, większość dziewczyn wracać do rodziców, czy k***a, latać po...
Albo, czekaj, czekaj, albo, dokładnie, tak jak Madziulka, wystawiać swoją d za pięćdziesiąt złotych.
czy się jak Magda, nie?
Tak, tak robi Madziulka.
No właśnie,
Hubert wygląda na zadowolonego generalnie z rozmowy.
bo tutaj jest ogólnie, e, to jest bardzo obyczajowa karta, <laughs> naprawdę. Tutaj będzie się działo dużo, wasz panel na pewno będzie mocny. Ty się bijesz z Filipem Bątkowskim, ty się bijesz z Magdaleną Loskot. Jakie ty masz w ogóle, e, znaczy jaki ty masz stosunek do Magdy, widząc właśnie to, co e, Denis pisał z nią w wiadomościach prywatnych?
Ja o wszystkim wiem i ja byłam tego wszystkiego świadoma i ja czasami też jej odpisywałam. Więc to nie jest tak, że jakby każdy
Pan prokurator przesyła dwa złote dziewięćdziesiąt trzy grosze.
A co? To ona tego diabełka wysłała i parter chciała robić?
Dostała kasę, więc przychodzi na famę. Teraz będzie zrzucane na innych twórców, bo nie można powiedzieć, że ładnie kasę posypali. Lepiej nawalać na innych, bo to się ceni.
Szacun, szacun.
myśli, o, on pisał z nią za moimi plecami.
Z telefonu Denisa, czy jak?
Tak, oczywiście. Więc ja tu o wszystkim wiem, więc niech ona sobie nie, nie wyobraża za dużo. To po raz. Bo ona teraz, wiesz, chodzi i gada, że niby o, Denis do niej pisał, jaka ona nie jest super i tak dalej. Chwali się tym, no bo to było widać nawet na konferencji Prime. Ale nie, tak nie jest, dziewczyno, zejdź na ziemię. Tyle ci powiem.
No. A ty się uśmiechasz, bo, bo pewnie ty tutaj jesteś całym nauczycielem tych dymów, ale...
Czekaj, chciałabyś, nie? Chciałabyś tak usiąść. Nie, moja droga, ty byłaś tylko po coś. Pamiętaj, po coś.
Ale to czyli nie bolały cię te wiadomości, co tam Denis pisał, ten, nie wiem, trenowanie parteru czy coś?
Tak jak mówię, ja czasami też odpisywałam, więc nie.
Aha.
My tutaj wszystko razem jakby sobie rozmawiamy i ja o wszystkim wiedziałam. Tak jak mówię, ona była tylko po coś. No.
Ale po co? Bo ja nie ponimają.
Chyba kumam, chyba kumam, o co chodzi, wy się, wy się uśmiechacie. Na pewno ja teraz nie będę poruszał wszystkich tematów, bo to zostawimy na konferencję, która już, słuchajcie, niedługo. No i właśnie, ty sobie będziesz wyjaśniała z Magdą, tam na pewno będzie taka bitwa o Denisa, nie wiem nawet jak to powiedzieć, ale ty z Filipem Bątkowskim. Jaka jest tutaj taka kość niezgody? No bo w internecie wy się, nie powie- wy się chyba nie wypowiadaliście na swój temat.
Nie, słuchaj, ja ci powiem tak. Lubiłem go do czasu, kiedy mnie nie okłamał na, konferen- na, konfer- na, na walce szachty na Prime, co był. Wypytywał mnie o Magdę, że czemu i dlaczego taki smutny był, co chwilę do mnie podchodzi. Mówię, o co ci chodzi, nie? Mówi, no Denis, to, to, tamto i płacze praktycznie, nie? A ja mówię, co, co jest z nią? Mówi, nie, nie, broń Boże, nie? To się okazało, że te k***a są w związku, nie? Razem, wiesz, do, do tej pory są praktycznie w związku, mi się wydaje, bo no teraz negocjacje wszystkie fejmowe i tak dalej, no to Kockie wszystko za Magdę. Denis to, weź się przeproś, weź to, to. A teraz mi groził, coś miałem mieć walkę z Tazym, ale wyszła y, przez to, miała być z Bątkowskim, później miała być z Tazym, miała być z Tazym, już było przeklepane. W M M A, że się bijemy trzy po trzy, także pełne M M A. Y, no ale później jednak Bątkowski mówi, dobra, jednak chcę zarobić pieniądze i tak dalej. No i wiesz, chciało szukać federacji, chciało szukać mnie i napisał mi taką wiadomość, słuchaj, teraz albo przepraszasz Magda oficjalnie i mówisz to, co wszystko powiedziałeś, to są farmazony, że są kłamstwa i wtedy mamy walkę razem, a jak nie, no to nie masz walki kurwa z, z nikim i zostaje ci nic. Tak chciał zrobić mnie i federacja. No i pokazałem to federacji, federacja go wyjaśniła kurwa, i tyle w temacie, nie? Także niech się ciągnie, kurwa, kasztan kurwa, mały, dostanie w walce z Magdą i się skończy, kurwa.
On tak samo się nadaje, jak i ona.
To ci on bardziej płakał niż ta Magda, słuchaj, on bardziej płakał niż ta Magda, że to depresja, że ja, on teraz chce samobójstwo popełnić, on gada takie rzeczy, no to, to jest przykry chłop, nie? Tu gada, że on teraz ma ciężko ze swoją tam żoną i tak dalej, a zaraz mówi, że on tą Magdę kocha, on, on nie wie, co ma zrobić, chyba nie wie, którą ma kobietę wybrać, niech wraca do żony, niech się zajmie dzieckiem, a nie kurwa, takie rzeczy się tutaj mu w głowie.
Właśnie, widzisz, i teraz jest taka sytuacja, Denis, że na przykład...
Ale poczekaj, dam, dam ci przykład.
Dawaj.
Nie, wy, nie wypowiadałbym się na takie tematy, gdyby, kurwa, gdyby, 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 ale to nie jest, ja nie obrażam, nie obraziłem jego żony, ja, jego dziecka.
No właśnie, na tematy rodzin.
Opowiedziałem coś złego? Nie.
Nie, ale mi chodzi o to, że nie boi się, że nawet kiedyś przez przypadek wciągniesz właśnie rodzinę Filipa w ten konflikt.
Chodzi o... Ale to on wciągnął, ale to on wciągnął. On wciągnął to swoją żonę i swoją kurczę i swoje dziecko w to, że zdra...
Leszek dziewięćdziesiąt siedem przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Z, z, yy, wciąg... wzięli do domu kurwa
A ona też procent dla Denisa będzie oddawać jak szachta.
Nie wiem, stary, ale dziwnie się tego słucha.
Magdę, i ta kurwa przyjaźniła, przyjaźniła się z jego kurwa rodziną, z jego dzieckiem i tak dalej, a Filip, yy, ona wychodziła z dzieckiem czy do przedszkola, a ten kurwa no to jest kurwa, no takie coś trzeba, kurwa, trzeba jechać z takim kurwa. Yy, słuchaj, powiedzmy, facet zdradza swoją kobietę, kurwa, niefajnie, zagrywki. Dziewczyny zdradzają, się mówi, nieważne, ale jak kobieta ma kurwa, dziecko ze swoim mężem i to jest, są po ślubie, mają razem dziecko, to się kurwa nie wp***ać. Jeszcze to jest małe dziecko, nie można się wp***ać. Dziecko ma dwa lata. Nie wolno się wp***ać takie sprawy rodzinne. Trzeba takie rzeczy nagłaśniać. Ona powinna być linczowana, a i ten powinien być również linczowany. Nie tykamy tam, gdzie są dzieci, nie wpijamy się kurwa z brudnymi nogami.
I to jest, słuchajcie,
Tak, i powiedział to Denis, który mówi, że zdradza, bo ma na to zgodę. <laughs>
króciutka.
Każdy tam, każdy zdradza, każdy popełnia życiowe błędy. Ja też nie jestem k***ny. Tak samo ty, tak samo każdy z nas.
Ojejku.
Ale jak ktoś ma dziecko, to się kurwa nie wpisz w to. Tak samo jak kobieta jest w ciąży, nie piszesz kurwa do niej. No kurwa, jakie zasady. Facet siedzi w więzieniu, nie podbijasz tej dziewczyny. Są takie zasady, kurwa. A te, a ta, a te kurwa z tym kurwa drugim kurwa, weszli kurwa, w związek, kurwa, się te kurwa razem ze sobą, a, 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 ta, a ta pani cierpi, kurwa.
Bo to jest wszystko w internecie.
Takie,
Słuchaj. I to, to nie jest zwiast, to nie, to nie jest zwiast na rodzinę.
tak.
Pokazuje tylko, jaką to nie trzeba być, żeby robić takie rzeczy. Sorry, wkurwiłem się.
Takie właśnie są...
Teraz masz hamulec.
No.
<laughs> Tak. <laughs> Takie właśnie są przyjaciółki. Nie ma przyjaciół. Są same k***, jak Magda. Uważajcie na takie. Bo to
Zasadniec Toruński przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
<laughs> A to mocne przesłanie akurat.
Gościa, który ma żonę i dziecko, to nie dotykamy, jest to rzecz święta, rozsądne i logiczne.
Mocno, mocno.
Zasada pierwsza, zasada druga, ziomek miał dziewczynę, zerwał z nią, a akurat masz ochotę wyruchać ją za jego plecami, a C J z nim kurwa, oby był panel z Natanem.
To zwykły, to jest kurwa totalne, totalne hicisko tak zwane.
Każdy robi hajs, bo każdego czeka.
są właśnie takie węże. Wejdą do domu i co robią? Kąszą faceta.
Także wiesz, ja, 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 ja nie wytykam kurwa, rodziny, nie pokazuję i tak dalej, ja tylko
Kobiety to węże, które jak wejdą do domu, to kąszą faceta.
mogę współczuć takim właśnie kobietom, że właśnie no takie kurwa, takie bestie poznają, nie?
Tak.
Że kurwa, są małe dzieci kurwa, i takie rzeczy, że wchodzą w ogóle, zobaczcie, jaka to Magda musi być, kurwa, nie? Wie, że chłop ma kurwa, nie? Ona go, jest jej przyjaciółką, ma, ma dwuletniego chłopczyka, ma dwuletniego chłopczyka i te k***a przychodzi się na przykład zajmować tym dzieckiem i ona idzie z tym dzieckiem, na przykład do żłobka odprowadzić i się, i się z tym k***em, nie?
Hmm.
Jaka, a później ona wraca i z nią sobie drinkuje na przykład na imprezie, nie? Jaką to trzeba być, jaką to trzeba mieć godność, jaki brak serca, brak serca i wszystkiego. Ja, ja mogę być postrzegany, że jestem zły, że biję ludzi, ale ja tylko biję tych i wyzywam tych, którzy obrażają mnie i moje, moje
<laughs> Chłop sobie zlegalizował bicie i chuj. <laughs>
rodziny.
Mhm.
Ale nie wpływam się komuś w takie k***y życia. Jakby oni byli se w związku, chcą, niech się robią, ale kurwa, jak jest dziecko, czy ktoś jest w ciąży, to wyjechać takich rzeczy.
Słuchajcie, k- e, cała wasza czwórka jest...
Nie uważasz, że mam rację?
Cała wasza czwórka, słuchaj, cała wasza czwórka.
Nie uważasz, że mam rację? A nie uważasz, że mam rację?
Ja się w tym temacie nie chcę wypowiadać, Denis, bo to jest naprawdę taki temat.
Ale, ale wiesz, ale wiesz, no to kurwa, wiesz, o co chodzi, nie?
E, słuchaj, cała wasza czwórka, która podpisała tę walkę, jest dorosła.
Tak.
I każda e, osoba z waszej czwórki wie, w co się pakuje. Tak. I słuchajcie, to czeka was już niedługo. Ja e, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Myślę, że to może być chyba jedna z, z najmocniejszych gal naprawdę pod takim względem obyczajowym. Zobaczymy. Ostatnie pytanie. Dlaczego nie Denis Labryga? Bo dużo osób się też y, o to pytało.
Lab, dostałem propozycję Labrygi, przy, przyjąłem ją od razu. To było świeże po walce, do mnie dzwonili. Przyjąłem ją, przyjąłem ją od razu, no ale mówili, że no nie będą płacić tyle, ile on chce, nie? On nie chce tyle, co miał za Pasternaka, on chce kilkokrotność tego, nie? Także no to sobie możecie policzyć, ile chciał za Denisa. Także już nie Labryga, że Denisek się boi, bo Denisek do walki chciał wyjść, także nie farmazonów, przyznaj się, że chcesz niewyobrażalne pieniądze, których nigdy nie dostaniesz. Zgódź się na tą sumę, co masz. Może możesz sobie tą wypłatę z Pasternakiem podwoić, bo dobrze wiem, jakie tam twoje negocjacje były. Chcieli ci włodarze podwoić, a teraz to dalej.
Co tu się dzieje? Co?
Ty, zamiast wyjść, zarobić k***a, dobre pieniądze, kupić auto, kupić sobie mieszkanie, to on wybrzydza.
Czemu on ciągle gada, że każdy kupi sobie auto czy mieszkanie? To jest nieprawda. To jest nieprawda. Kurwa, no chyba, że wy, co po niektórzy, to kupujecie mieszkania na jakimś wypizdowie przy granicy z Ukrainą.
Smok Wawelski przesyła trzy złote. Teraz czekać, aż Denis wyrucha komuś żonę. Wydaje mi się, że wtedy baza zasad zostanie zaktualizowana.
<laughs> Baza zasad zostanie zaktualizowana. <laughs> O, ciekawa perspektywa. Ciekawa.
Wybrzydza i walki nie rozstanie. A
<laughs>
Malpa przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
później patrzy, że Denis, wyjmij jaja ze spodni i chodź się bić.
Rafciu, do której stream, bo teraz przyszedłem i chciałem se cofnąć, żeby obejrzeć, co się wcześniej działo.
Kurwa, stary, to zależy, ile widzowie jeszcze kupią. A co? Dzięki.
Co gale, k***a, to samo, nie?
Potwierdzam. A nie, nie potwierdzam. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Znaję rację.
Nie, nie przy tym chłopaku, nie?
Przyznaję rację.
E, no to co, nie wiem, jakieś ostatnie słowa do widzów, to co ich czeka, bo to chyba, to chyba wychodzi poza moją wyobraźnię.
No, tak jak mogę powiedzieć, tu mieszanka wybuchowa, więc uważajcie.
Mhm.
Ta, lecimy z i, i bez, bez pierdolenia, nie?
Będzie tak.
Chcieli, powiem tak, mogłoby to się inaczej zakończyć, nie? Gdyby nie negocjacje kontraktowe, ale zro- chcieli zrobić mnie, w chcieli zrobić federację, w więc k***a, szykujcie się teraz, zrównam was z ziemią. Pamiętajcie, akcje, czasem ludzie przymykają oczy, ale za takie k***kie akcje, które robić, zrobiliście w życiu ludziom,
Zatrzymali?
Hmm.
naprawdę no,
Wjazd, drzwi wyważone, nad ranem znów matka płacze. Czas, będzie go pełno, na przemyślenia, w kryminale. Kurwa, nie znam, pod jaki beat to leciało.
To ja ci lepsze zaśpiewam.
Więc zrobiłem, zrobiłem tyle, co umiem.
Na, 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 na. Na, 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 na. Wjeżdżają nad ranem.
Ale to inna nuta jest.
Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz co jest grane. To można. Banujcie go. No.
Denis zaktualizował dane zasad, także możesz się z nimi zapoznać na najnowszym wywiadzie, żebyś wiedział, co jest dojebane, a co nie.
A jakie zasady on ma teraz?
Kobiet z dziećmi w ciąży nie tykamy.
Kobiet z dziećmi, co kurwa jeszcze raz?
Kobiet z dziećmi w, cią- w ciąży nie tykamy. Nie, nie można się o takich dobierać.
Czyli tylko jak są w ciąży albo mają dzieci. Muszą mieć dzieci, być w ciąży.
<laughs> Nie wiem, być może. To interpretacja wolna.
Okej. A gdzie on kurwa popełnił ten wyśmienity wywiad?
<laughs> Popełnił. <laughs> No, u, u Mściwujewskiego.
Kurwa, ten Hubert to też kurwa, naprawdę. A jak kamerzysta kurwa nagrywał z upośledzonym kurwa, to, to już był problem, a Hubert kurwa może.
Też jest pojebane. Denis i jego dziewczyna wjeżdżają na grubo, musisz to zobaczyć, wyjaśniamy was wszystkich. Dobra, to ja idę zobaczyć, jak mnie wyjaśniają, będę za piętnaście minut.
Weź tylko pod uwagę, że tam y, dużo mieszkań jest kupowanych.
No domyślam się, że tam...
Mo- m- może od Huberta, bo Hubert to chyba deweloper, <laughs> więc może się dogadali.
Tam, sam, tam, tam są brabusy i tak dalej.
Tak, w barterze mieszkanie będzie za walkę.